Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w serii ROB, czyli regularne omówienie BABOK. Wywiady to najpopularniejsza metoda, jaka jest stosowana przez analityków. Nie znam osoby, która nie pojawiła się, żeby podpytać o kilka rzeczy. Wykorzystujemy je w dwóch celach. Po pierwsze, pozyskujemy i dokumentujemy informację, którą uzyskaliśmy. Po drugie, budujemy relacje z naszymi rozmówcami, co może bardzo pomóc nam na późniejszym etapie projektu. Zazwyczaj rozmawiamy jeden na jeden, ale wywiady można też wykonywać z grupą osób. Mamy dwa rodzaje wywiadów. Ustrukturyzowane, gdzie każdy nasz rozmówca otrzymuje taki sam zestaw wcześniej przygotowanych pytań, oraz nieustrukturyzowane wywiady, gdzie wrzucamy dany temat odbiorcy i na podstawie tego, jak potoczy się rozmowa, drążymy dalej. Co ważne, to nie oznacza, że możemy przyjść na taki wywiad nieprzygotowani. Jest to kluczowe, ponieważ od naszego przygotowania zależy to, czy uzyskamy pożądane efekty naszej rozmowy. Kluczowe jest tu nasze zrozumienie danej domeny, doświadczenie w przeprowadzaniu wywiadów oraz umiejętność udokumentowania odpowiedzi. Gdy druga strona jest chętna, żeby podrzucać odpowiedzi oraz jest świadoma, po co przeprowadzamy wywiad, to już mamy pełen sukces. Podczas planowania wywiadu powinniśmy skupić się na kilku elementach jak cel, musimy sobie określić, co potrzebujemy uzyskać, potencjalni rozmówcy, wybieramy audytorium, które pozwoli nam uzyskać informacje zgodnie z naszym celem, pytania, predefiniowana lista pytań nawet dla nas samych stanowi kluczowy element przygotowania. W zależności jak przeprowadzamy wywiad, to warto mieć zarówno przygotowane pytania zamknięte dla trudnych rozmówców, jak i otwarte, gdy widzimy dużą chęć pomocy z drugiej strony. Kolejnym elementem jest logistyka. Musimy zdecydować, czy wywiad będzie w formie pisanej, rozmowy, czy przez telefon, czy osobistego spotkania. Tu też musimy wziąć pod uwagę, czy chcemy nagrywać rozmowę, czy wszyscy dostaną listę pytań przed wywiadem, lub czy nawet chcemy zrobić to anonimowo. Następnie mamy przebieg rozmowy. Zaczynamy od przedstawienia celu i potwierdzenia, że wszyscy go rozumieją. Podczas samego wywiadu dostosuj się do sytuacji i zachowania ludzi. Na zakończenie podsumuj sesję i podziękuj wszystkim za ich czas. Po rozmowie, gdy masz wszystko udokumentowane, wyślij kopię do Twoich rozmówców, by potwierdzić, że wszystko jest tak, jak powinno. Niezaprzeczalnie jest to jeden z podstawowych narzędzi każdego analityka. Pozwala uzyskać fenomenalne efekty w postaci zrozumienia danego zagadnienia, jak i zbudowania relacji z osobami, z którymi będziemy współpracować. Gdy stawiamy pierwsze kroki w firmie, to warto poświęcić czas, by zaznaczyć swoją obecność i zrobić dobrą listę interesariuszy wraz z ich profilami.
Jeśli chodzi o wady, to przede wszystkim zajmują one masę czasu. Gdy mamy kilkanaście osób na naszej liście, to zabraknie nam dnia, żeby to wszystko ogarnąć. Warto też wspomnieć, że czasami nasi rozmówcy nie bardzo chcą nam pomóc oraz mogą niechcący wprowadzić nas w błąd, przekazując wiedzę, która się jakiś czas temu zdezaktualizowała. Pod koniec każdego materiału będę wrzucał radę w nawiązaniu do tematu odcinka. Dzisiejszy tip to: jeśli chcesz dobrze poznać system, to dobieraj jako odbiorców tak zwanych SME, czyli Subject Matter Expertów, którzy mogą podrzucić Ci najbardziej kompleksową wiedzę na temat zagadnienia. Tyle na dziś, zapisz się koniecznie na newsletter i widzimy się w kolejnym materiale już w piątek.